Danke, dass Sie alle da sind. Ich würde dann jetzt um Ihre Fragen bitten. Danke für Ihre Fragen.
Chyba wszyscy czują ulgę, że sagę transferową mamy już za sobą. Dziś wreszcie debiutuje na boisku. Ciekawe, jak się spisze.
Trwa już odliczanie przed pierwszymi spotkaniami w lidze. Tymczasem zaś na zachętę obejrzyjmy dziś sobie mecz, którego stawką jest Super Puchar Niemiec. Bayern Monachium zmierzy się z RB Lipsk.
W takich meczach stawka może nie jest wysoka, ale każdy chce je wygrać, bo to taki przedsezonowy papierek lakmusowy. Porażka w Superpucharze Niemiec może zasiać ziarno niepewności w zawodnikach, a zwycięstwo wręcz przeciwnie, wzbudzi pewność siebie przed rozpoczęciem sezonu. Są ważniejsze trofea, ale to wciąż coś więcej niż mecz towarzyski.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. Manuel Neuer w bramce. Dalej w obronie Milan Skriniar. Wystąpi wraz z Dayotem Upamecano. Dalej Joshua Kimmich oraz Leon Goretzka zagrają jako środkowi pomocnicy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. A oto skład RB Lipsk. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Rusza więc pierwszy. Teraz aż się prosi, by centrować. Dobrze obroniony z piłką Robert Lewandowski. Gulácsi! Jakim cudem to wybronił?
Powinien świetnie wkomponować się w pierwszą jedenastkę.
Rykoszet od rywala, co oczywiście oznacza, że będziemy mieli rzut rożny. Co za interwencja! Co teraz z nią zrobi? Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Ależ teraz było! Doskonała piłka za obronę. Sané na wolnym polu. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Gol! Niezwykła sytuacja! Naprawdę tu przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Sędzia jednak dyktuje rzut wolny. Puszczenie gry nie przyniosło im korzyści, należało cofnąć akcję. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie. Stop.
Dobre wycofanie ze skrzydła. I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwy. Gonçalo Guedes ma piłkę przy nodze. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Szansa, by wyjść na prowadzenie. Będzie bramka! Aj, co za zmarnowana sytuacja! Jeszcze nie koniec. Lewandowski! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło.
Ciekawe, jak odnajdzie się w nowej ekipie. Na pewno wszyscy tu na... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Rozgrywki Bundesligi cieszą się u nas niesłabnącą popularnością. Przypomnę więc tylko, że wkrótce...
Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Interwencja bramkarza i piłka trafia w słupek. Dobrze obroniony. Czy wpłynie to na obraz gry? Czy zdoła to wykorzystać? Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić.
Wydaje mi się, że... Ależ akcja, popatrzmy.
Mamy gola dla Bayernu Monachium. Bawarczycy wyrównują stan gry, a czasu wciąż... Gonçalo Guedes. Ma teraz szansę. Co tu zrobił Neuer? Niesamowite. I podanie do Sané. Ładne minięcie. Sprawdzamy tętno. Zaczynamy. Pierwszy strzelec staje przed szansą. Tak jest! Weszło, nie dał bramkarzowi szans.
Najważniejsze to nie ulec presji.
Co za parada Neuera! Mistrz! Trafia!
Rzut karny to nigdy nie jest gwarancja bramki. Trzeba go jeszcze wykorzystać.
I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowany i zrobił co należy.
Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Słupek! Piłka nie wpadła.
Czasem takie wpadają, ale nie tym razem.
Teraz uwaga, decydujące chwile. Jeśli Gol! Jedenastka wykorzystana.
To zawsze próba nerwów, tym razem została zdana. Ależ ładnie nam teraz wszystko pokazuje powtórka. Widać, że była próba rzucenia się w dobrą stronę, ale to nie wystarczyło, bo nie mogło. Tak precyzyjny strzał w dolny róg jest praktycznie nie do obrony.
Muszą być dzisiaj z siebie naprawdę zadowoleni. Pierwszy sukces w sezonie wędruje na ich konto. Pokazali dzisiaj swoją siłę. Wysłali ostrzeżenie rywalom do głównego trofeum. No i już za moment zasilą klubowe muzeum kolejnym efektownym okazem.
To zawsze bardzo przyjemna chwila, nawet jeśli przed meczem mówili, że najważniejsza dla nich będzie po prostu dobra gra. A teraz cenna zdobycz wędruje w górę. Tak jest! Brawo! Jest z czego się cieszyć!
Ich uśmiechy i uniesione ręce świadczą o tym, że jednak co trofeum, to trofeum. Z impetem wchodzą w ten sezon. Pewnie już sobie robią miejsce w gablocie na kolejny puchar. Dzisiaj natomiast mogą świętować i cieszyć się wygraną. Mnóstwo fotografów próbuje teraz uwiecznić sukces triumfatorów. Kto wie, może wśród tych zdjęć znajdą się takie prawdziwe historyczne perełki.
Na razie sami przechodzą do historii jako żywe pomniki dziejów swojego klubu.